Patrząc na pomnik prezydenta Lecha Kaczyńskiego, patrzymy również i widzimy pewną ideę. Pewną ideę Polski, Polski sprawiedliwej, Polski zakorzenionej w cywilizacji zachodniej i Polski, która ma szansę z powrotem być wielkim, wspaniałym krajem. Bo droga prezydenta Lecha Kaczyńskiego była właśnie drogą ku wielkiej i silnej Rzeczpospolitej. A więc idąc tą drogą, patrząc na jego drogowskazy, my taką Rzeczpospolitą, panie prezydencie, budujemy. Patrząc na ten pomnik, widzimy również wielką odwagę. Wielką odwagę stania, wielką odwagę w walce o Polskę od najmłodszych lat późniejszego prezydenta. Od 68 roku przez 76 Komitet Obrony Robotników i Wolne Związki Zawodowe. Kiedy w roku 1977, 78 młody naukowiec jeszcze wtedy przed obroną doktoratu, bez mocnej pozycji na Uniwersytecie Gdańskim, odważnie wstawiał się za robotnikami. Był wtedy jedynym naukowcem tamtej uczelni, który tak dzielnie walczył o prawa robotników. Później lata 80., kiedy Lech Kaczyński nadawał tempo tamtym zmianom, kiedy podtrzymywał wiarę w Solidarność, w NSZZ Solidarność. A później lata 90., te lata po okrągłym stole, pół wolnych wyborów 89 roku i ćwierć sprawiedliwej Polski tamtego ustroju, który był budowany w dużym stopniu przez postkomunistów i część dokooptowanych elit. Lech Kaczyński miał wtedy odwagę postawić tamę jako prezes NIK Najwyższej Izby Kontroli i jako pierwszy w 1994 roku zaprezentował listę zlustrowanych grabieżczych prywatyzacji, pokazując na rozmiar tamtych błędów, błędów tamtych lat.
Lech Kaczyński był człowiekiem Solidarności jeszcze przed jej powstaniem. Człowiekiem Solidarności przez małe S i przez wielkie S. Pomagając robotnikom, jednym z nich był przejechany samochodem, potrącony robotnik, który zmarł, zginął przez aparatczyka partyjnego. Lech Kaczyński pomagał jego rodzinie w Chełmie i starał się angażować innych do takiej właśnie pomocy, żeby robotnicy nie czuli się pozostawieni. I to też zaowocowało parę lat później, w 80 roku, wielkim wybuchem, wybuchem Solidarności. I droga Lecha Kaczyńskiego była drogą, którą można opisać we wspaniałej powieści. Był inteligentem, który współpracował z robotnikami. Był naukowcem, który zanurzył się w działalności urzędniczej, później działalności politycznej, aż do najwyższych urzędów Rzeczypospolitej. Był rewolucjonistą, który dbał o ład moralny całego narodu i całego państwa. Był wreszcie konserwatystą otwartym na świat, otwartym na nowoczesność. Lech Kaczyński chciał Polski nowoczesnej, jak najnowocześniejszej. Te słowa o Szczecinie, o Pomorzu Zachodnim padały już tutaj, ale niech one świadczą o tym, że Lech Kaczyński nie tylko był wyrazicielem, czego on sam nie mówił za często, wyrazicielem myśli o Polsce jagiellońskiej, tej idei, ale jednocześnie jego ślady są widoczne nie tylko w jego działaniach w Wilnie, na wschodzie, ale również właśnie w Szczecinie. A więc łączył w sobie politykę piastowską z polityką jagiellońską, bo Lech Kaczyński łączył w sobie wiele pierwiastków polskości. Łączył tradycję z nowoczesnością. Łączył tradycję romantyzmu z pozytywizmem. Łączył wolność z solidarnością, ale potrafił też łączyć pewną twardość i konsekwencje w działaniu z wrażliwością i z empatią, której moglibyśmy się od niego wszyscy uczyć.
Prezydent Lech Kaczyński budował formację bez jego popularności w roku 2001. Powstanie tej formacji, która zmienia Polskę, nie byłoby możliwe. To dzięki jego konsekwentnym działaniom przetrwały idee, które były przez lata III Rzeczpospolitej wdeptywane w ziemię, ośmieszane przez pedagogikę wstydu. Wielki polski naród miał być narodem sprawców, a dla niektórych nawet narodem katów. Lech Kaczyński nigdy się na to nie zgodził. Lech Kaczyński nie pogodził się z tym, że mając tak wspaniałych przodków i naszą historię, możemy być wciskani gdzieś w kąt. Wierzył w Europę, wierzył w silną Polskę w silnej Europie, ale wierzył też w podmiotową Polskę. Wierzył w to, że nasze należne miejsce w Europie dopiero musimy odzyskać, że nie możemy być tą wciśniętą kamienicą w wielkie budowle innych państw europejskich. Tej drogi, drogi ku wielkości Polski, cały czas uczymy się. Cały czas nią chcemy podążać. Panie prezydencie, bardzo nam pana brakuje. Jesteśmy tutaj również po to, żeby wypełniać pana testament, żeby różnymi drogami służyć Rzeczpospolitej według tych idei, które pan, panie prezydencie, zarysował przed nami. I jest pewnym symbolem, że NSZZ Solidarność właśnie użyczyła też tego miejsca. Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Zwracam się do pana Piotra Dudy. Bo mimo upływu lat do dzisiaj prezydent Lech Kaczyński i jego idee są niewygodne dla establishmentu III Rzeczypospolitej. I pomimo, że on potrafił z szacunkiem odnosić się do swoich przeciwników politycznych, to jego przeciwnicy nie mieli w sobie tej wielkości i nie odwzajemniali jemu tym samym. I dlatego my dzisiaj traktujemy za panem prezydentem Lechem Kaczyńskim Polskę jako miarę wszystkiego. I wierzymy, Jak Lech Kaczyński za Zygmuntem Krasińskim, że cokolwiek będzie, cokolwiek się stanie, jedno wiem tylko, sprawiedliwość będzie. Jedno wiem tylko, Polska zmartwychwstanie. I ta wiara, taka wiara, jego silna wiara przybliża nas dziś i będzie przybliżać jutro do tej jednej wymarzonej, wyśnionej, wielkiej i wspaniałej Polski.